Kochani Państwo, wyboru znalezienia sobie samemu czasu tego wyciszenia, bo jedynie w ciszy można to usłyszeć. Musicie dokonać Państwo sami, nikt za Was tego też nie zrobi. Pytajcie więc samych siebie i nasłuchuj, nasłuchujcie, co z wewnątrz Was płynie. A płynie bardzo dużo i Państwo doskonale o tym wiecie. My się znamy bardzo dobrze wzajemnie, my Słowianie, Polacy. Nie tylko Polacy przecież. Więc Państwo doskonale wiecie, jak to robić. Prosto. Im prościej, tym lepiej. Więc znowu nie będzie konkretów dzisiaj, aczkolwiek wiele będzie naprowadzających słów i myśli, które dla wielu z Państwa mogą się przydać. A jak nie, to na pewno nie zaszkodzą. Jak naprowadzają na to istoty wszechświatowe? Znowu zacytuję dzisiaj fragment, chyba mam czas nawet na dosyć obszerny, zupełnie adekwatnego przekazu. Powrócę znowu do ścieżki mocy przekazu Plejadian pani Barbary Marciniak. Tych przekazów jest bardzo dużo, kochani Państwo, cała ziemia ich jest. To nie tylko przekazy od duchowego opiekuna ziemi, dlatego i innym czas poświęcam na antenie tego radia. A Państwo sobie pomyślicie już nad tym sami. Więc przechodzę do cytatu, który właśnie daje takie podszepty, naprowadza. Przez kilka chwil skup się na swoim oddechu. Wyobraź sobie złote spiralki energii, które niczym listki herbaty pęcznieją w twoim ciele, kiedy tylko skierujesz swoją uwagę w głąb swojego wewnętrznego świata. Siedząc w skupieniu i w ciszy, rozważ, że w celu umocnienia i nadania inspiracji swemu życiu musisz je po pierwsze zbadać. Życie obfituje w symboliczne znaczenia, a szacunek do wszystkich zdarzeń pomoże ci poszerzyć umysł i namierzyć swój cel. Jak wiele uwagi zwracałeś przez całe swoje życie na siłę swoich przekonań. Pomyśl, a jest ona potężna. Bez względu na to, czy je znasz, czy nie, twoje przekonania nieustannie przygotowują grunt pod twoje doświadczenia. Z całą uczciwością odpowiedz, czy tak naprawdę wiesz, w co wierzysz? Czy kiedykolwiek dokonałeś samodzielnego wyboru i czy świadomie i celowo zasiałeś w swojej duszy jakiekolwiek przekonania, jak gdybyś zakładał tam ogród? Jakie przekonania odziedziczyłeś, odziedziczyłaś w cennym rodzinnym spadku? Jakie zwyczajowe wzorce tkwią w twoich genach? Jakie wspólne, specyficzne problemy łączą członków różnych pokoleń twojej rodziny?
Jakie szczególne sytuacje nieustannie powracają do ciebie i twojej rodziny? Jak często stajesz się tragicznym bohaterem takich zdarzeń? Co myślisz i co czujesz, budząc się rano? Co sądzisz o swoich snach? Co myślisz o swojej sypialni i do czego jej używasz? Jakie emocje odczuwasz, kiedy się wypróżniasz albo bierzesz kąpiel? Ile warte jest dla ciebie twoje własne ciało? Czym dla ciebie jest seks? Czy masz korzystny czy niszczący wpływ na swój organizm? Do czego wykorzystujesz swoje ciało? Co sądzisz o jedzeniu? Jaką rolę odgrywa ono w twoim życiu? Co dla ciebie oznacza słowo dom? Jaki wpływ twoja rodzina wywiera na twoje zachowanie? Jaki jest twój emocjonalny stosunek do śmiechu i do zabawy? Jak sądzisz, co możesz osiągnąć w obecnym życiu? Na co twoim zdaniem w życiu zasługujesz i co ci się od niego należy? Widzisz? Spędź z tymi myślami kilka kolejnych dni. Wybierz przynajmniej tuzin osobistych przekonań na rozmaite tematy. Zapisuj je. Zapisuj je w trybie orzekającym jak osobistą litanię tak zwanych faktów na temat rzeczywistości. Upewnij się, że w twym zapisie nie braknie też twych poglądów na temat zdrowia, na temat bogactwa, na temat szczęścia. Niech minie tydzień, po czym dokładnie i uczciwie przyjrzyj się swym proklamacjom i sprawdź, co teraz myślisz na ich temat. Czy twoje życie jest odbiciem tego skryptu? Czy twoje przekonania służą ci w życiu, czy faktycznie wspierają twój dobrobyt? Ile z nich tak naprawdę daje ci poczucie szczęścia? A ile chciałbyś zmienić? W jaki sposób twoje zapiski wskazują na to, jak korzystasz z witalnej energii istnienia, aby kreować swoje życie? Kolejnym krokiem tej rewaloryzacji przekonań jest eksploracja i ocena właściwości idei na temat samego siebie i świata zewnętrznego. Gdyż właśnie przez ich filtr kreujesz wersję świata, z którą obcujesz.
W ramach waszej aktualnej płaszczyzny rzeczywistości. Dziedziczysz genetycznie pewien zestaw przekonań, a w dniu narodzin otrzymujesz pewną niebiańską, formującą charakter pieczęć, której treść jest zgodna z położeniem planet w danej chwili. Twoje wspomnienia, a także pamięć, pamięć wrażeń związanych kwestiami i wydarzeniami przenoszone są równolegle w czasie z innych płaszczyzn. No i podlegasz oczywiście uwarunkowaniom kulturowym, społecznym, rodzinnym, religijnym, które wpływają na ciebie od samego urodzenia, pomagając zdefiniować charakter osobi- osobistej twojej tożsamości. No i choć te narzucone z zewnątrz informacje lub przekonania nie dają pełnego obrazu rzeczywistości, ludzie często prowadzą swój pojazd, czyli życie, tylko jedną aleją istnienia, przegapiając jednocześnie niezliczone miliardy możliwości. A dzieje się tak, gdyż akceptacja ograniczających przekonań jest jak jedno ubranie na całe życie. Najskrytsze i najgłębsze przekonania determinują kierunek twego życia. Codziennie są odtwarzane i rozpowszechniane za pomocą myśli i nastawienia. Ludzie, którzy wybierają podróż aleją strachu, nie widzą, że ona ma także i przecznicę. Ich poglądy funkcjonują dosłownie jak końskie okulary, zasłaniając i eliminując każdą możliwą i prawdopodobną opcję, ścieżkę albo rozwiązanie. Twoje poglądy także warunkują oraz precyzują otaczającą cię przestrzeń, tworząc elektromagnetyczny odcisk, który finalnie przyciąga wszystkie twoje przeżycia. Tworzone przez ciebie myśli są jak najbardziej realne i prowadzą własne życie od chwili zaistnienia. Najczęściej jednak hm, wydaje ci się, że nie masz, jak to mówicie, zielonego pojęcia, jak wprowadzić swą wersję świata w ruch. Obecnie jako ludzie uczycie się dopiero, że każda sytuacja da się obejrzeć z wielu punktów widzenia. Z szerszej perspektywy patrząc, można by powiedzieć, że uznawana przez was powszechnie rzeczywistość doświadcza właśnie załamania wiary i przekonań. Ludzkość zbudowała swoje życie w oparciu o wiarę, że wasze przekonania dotyczące faktów czy też atrybutów istnienia są prawdami niepodważalnymi. A to jest nieprawda.
Przekonania to tylko umowy. Umowy dotyczące rzeczywistości i jako takie podlegają możliwości zmiany. Podstawową rzeczą jest jednak zrozumienie, że przekonania są myślami, które ludzie świadomie, podświadomie i nieświadomie przechowują w wyobraźni. A tutaj wszystko jest realne. Każda myśl generuje energetyczną wibrację. I choć tych częstotliwości nie widzisz, fale eteru są pełne informacji o tym, kim jesteś. W czasach przyspieszenia, czyli teraz, wasz świat całkowicie spolaryzował wokół, spolaryzował się wokół masowego konfliktu przekonań. Napięcie towarzyszące temu wielkiemu podziałowi wyraża charakter dwóch najbardziej wyróżniających się obecnie trendów myślowych na temat wartości życia. Pierwszy z nich, wiara w świat pełen wrogości, wykorzystuje płaszczyznę pod tytułem Silniejszy zawsze ma rację. Promując oczywiście zabijanie i przemoc jako środki znajdowania, znajdowania rozwiązań. Przeciwny kierunek obrała wiara w moc pokojowego istnienia, kładąca nacisk na wartość przyrody i szacunek należny ogólnie pojętemu życiu. Na całej waszej planecie obecnie trwa eskalacja stresu i napięć. Dzieje się tak po części z powodu wzrostu waszej telepatyczno-psychicznej wrażliwości na ogrom tego wielkiego wibracyjnego podziału. Obecny głęboki podział przekonań jest jednak także wyrazem biegunowości współpracy, niczym pełnia.